Dzień dobry, Katarzyna Szymańska, piszę bloga i tworzę kanał. Od nowa zaczęłam swoje życie. I dzisiaj chciałam Wam e, przedstawić e, Kamila, który też zaczął od nowa życie. Cześć. Spotkaliśmy się e, ze względu na, znaczy poznaliśmy się ze względu na terapię Gersona, prawda?
Tak,
E, zamówiłeś wyciskarkę, która jest naprawdę bardzo kosztowna, ponieważ wybrałeś Angel.
tak, tak. E, a wyciskarka Angel jest bardzo, bardzo dobrym produktem, bo jest dużo, dużo lepsza jakość soku e, i praktycznie warzywa, które wyciskam, są suche, nie?
Hmm.
Przedtem używałem e, takich najtańszych, jakichś tam za sto dwieście złotych wyciskarek, które też dawały radę.
Mhm. Tak.
To takie, takie próbne, nie?
Ale?
Ale jednak poczułem, że to, to jest to i że to mi daje siłę, daje mi, odzyskuję zdrowie poprzez te soki wyciskane i, i po- powiedziałem sobie, że zainwestuję w swoje zdrowie.
Mhm. Mhm. Chciałabym właśnie, żebyś podzielił się jakby swoją historią, bo Twoja historia bardzo mnie też urzekła, ponieważ stanąłeś na nogi, że tak powiem, zacząłeś od nowa jakby życie, bo e, tak naprawdę byłeś uzależniony od narkotyków.
Hmm. Tak, tak, tak. Y, Mój problem z narkotykami e, skończyłem może cztery lata temu i, i wiadomo, jak to z uzależnieniami, w uzależnieniu e, to wraca, nie?
Mhm.
I, i, i wraca, i wraca, nie?
Tak.
A
Tak, a powiedz mi, a ile, ra-, ile lat brałeś narkotyki?
mm, około sześciu, około sześć siedem lat.
Okej. Pisałeś mi e, e, twarde narkotyki.
Tak, tak.
Co to znaczy?
Heroina, kokaina, amfetamina, ekstazy, L S D, jakieś jo- jointy to na porządku dziennym, nie?
A, okej. Mhm. Mhm.
<laughs> No i do tego wódka, nie?
Mhm.
Do tego wódka.
Okej, e, powiedz mi, czy e, w momencie, kiedy na przykład e, powiedziałeś sobie, okej, dość, wystarczy, ja chcę żyć od nowa, to jak to w ogóle można?
Mm, No zobaczyłem właśnie, przekonałem się poprzez te soki, które wyciskałem i, i, i poprzez swój tryb życia, że jak zacząłem zmieniać w swoim życiu, wprowadzać te warzywa i owoce, to mój organizm tak jakby się oczyszczał, nie?
Mhm.
I
Dobrze, ale co spowodowało, że wiesz, że zacząłeś te soki? Bo to wiesz, bo to ktoś jest w takim stanie, tak?
o,
Można by powiedzieć, bo wiesz, społeczeństwo jakby mm, takie osoby też wyklucza, wiesz, to jest cięż, ciężko po prostu się podnieść.
no,
E, a zwłaszcza, że gdzieś tam no, nie ma się tego wsparcia, trzeba mieć sam w sobie to wsparcie. Co cię spowo-, co cię nakłoniło do tego, że po prostu zacząłeś pić te soki?
<laughs> E, Dwa, dwa lata temu usłyszałem werdykt od lekarzy, że e, chcą mnie pociąć, chcą mnie wy- naciąć pierwsze nacięcie tutaj, a drugie chcieli mnie gdzieś tutaj naciąć.
Mm. Tak.
I lekarz mi to tak powiedział, tak po prostu będziemy ci cięli, tutaj wytniemy. Ja z lekarzem rozmawiałem, bo bardzo się bałem tego, on mówi, że to jest konieczne i, i też kiedyś miałem w przeszłości problem ze śledzioną, nie?
Mhm.
I dałem temu lekarzowi znać o tym, mówię, że kiedyś miałem problem ze śledzioną, a on do mnie tak z takim spokojnym, z takim zimnym wzrokiem powiedział, że no to jak będzie problem, to ją wytniemy, nie?
Mhm. Aha.
I, i tak, tak wytniemy, nie?
Wszystko wycinamy. Mhm.
E, no i zgodziłem się na tą operację, podpisałem te papiery, czekam na tą chwilę też jeszcze, e, na, na list <laughs> od, ze szpitala.
Tak. Mhm.
E, ich zaskoczę, <laughs> zaskoczę ich, bo będzie wszystko dobrze. <laughs> E, I czekam na ten list, a, a w międzyczasie zacząłem sam sobie szukać rozwiązań, jak ja mogę sobie sam pomóc.
Tak. I gdzie znalazłeś?
I, i z- znalazłem, e, <laughs> znalazłem takiego pana, który chodził po e, rynku e, warzywnym <laughs> i op- opowiadał, e, czego, czego lekarz e, mi nie, mi nie powie, nie?
<laughs> Ci nie powie, powie. A wiesz kto to, tak? Wiecie kto to? To jest Mariusz z Odmładzania na surowo, którego serdecznie zap-, pozdrawiamy.
<laughs> No. <laughs> I, I tak, i tak z- e, pozdrawiamy Ma- Mariusza.
<laughs> Tak.
E, I tak zacząłem go słuchać i on tak opowiadał o tym zdrowiu, o tych rozwiązaniach różnych. Mówię, co to za gościu jest? Muszę to sprawdzić, napiszę do niego, nie? I napisałem e, takie proste, naj, najprostsze pytania, żebym, jak ja mogę zacząć, jak, co ja mogę zrobić, nie?
Tak. Mhm.
Co, co ja teraz mogę zrobić, nie? A on mi powiedział, e, ki, kilku, odpowiedział mi o kilku sposobach, nie?
Odpowiedział ci. Tak.
Żebym kupił sobie wyciskarkę, żebym zaczął e, stosować soki i żebym zaczął się oczyszczać.
Mhm. Tak.
E, I tak jakby ja poczułem, bo ja, ja zarabiam, e, ja zarabiam przez internet pieniądze, nie? I znam ludzi z internetu, jak ludzie niektórzy chcą naciągać, a niektórzy nie, nie?
Mhm. Tak.
I potrafię wyczuć człowieka, a od Mariusza, e, jakby to powiedzieć, nie miałem ani sekundy nie miałem, że on chce mnie na coś naciągnąć, czy na coś namówić.
Mhm. Emanuje? A. Okej.
On mi opowiadał o takich najtańszych rozwiązaniach, gdzie każdy może skorzystać, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Przykładowo e, kupić lewatywę za tam dwadzieścia złotych czy trzydzieści, e, że to nikt na tym nie zarobi, nie?
Tak.
Czy pij ocet jabłkowy, który nie kupuj, tylko mówił mi zrób sobie sam, nie?
Mhm. Tak. Kup sobie marchewkę i wyciśnij sok, prawda?
Ja... Tak, tak, tak.
No właśnie.
E, no i, i zacząłem wtedy stosować sobie te soki, a później dowiedziałem się też, że... Znaczy nie czułem się już tak głodny, nie? Nie musiałem aż tyle jeść i, i dowiedziałem się, miałem z tą problem z tą przeponą i, i na swoje, jakby to na swój, na swoją rękę dalej poszukiwania, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Jakby to zrobić, nie? Jak to zregenerować, nie? Przecież od samych soków mi się nic nie zmieni, nie?
Mhm. Tak.
I zacząłem stosować głodówki, nie? Bo mi Mariusz powiedział, że głodówki są rozwiązaniem i, i swoje, swoje pierwsze głodówki przygotowywałem się do głodówek i moje głodówki pierwsze trwały od pięciu do siedmiu dni.
Mhm. No.
<laughs>
<gasps> No to sporo, bo wiesz, bo ludzie po prostu zaczynają od jednego dnia, później drugi dzień, wiesz, i tak, a ty po prostu poszedłeś, że tak powiem, wiesz, na dzidę, nie?
E, tak, tak, tak.
Konkretnie.
Tak, tak. Wzmo- wzmocniłem się i, i też e, moja żona mówiła do mnie, czemu ty nie jesz, czemu, czemu ty nie chcesz tego.
<laughs>
Cię, ciężko było odmawiać, jak właśnie zrobię jakiś dobry obiad i czułem ten zapach w kuchni.
Mhm. Mm. Tak.
<laughs> Powiedzieć, że nie, dziękuję.
A z- ile schudłeś?
E, na tą chwilę około piętnastu siedemnastu kilogramów przez półtorej roku może.
Okej. Super. Mm.
<laughs> No, e,
Super wyglądasz. W ogóle ma, o, słuchajcie, on ma tak niebieskie oczy.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, ta twoja żona musi naprawdę cię mocno pilnować, wiesz?
ale, ale to dla, to, to dlatego, że odzyskałem zdrowie.
<laughs> Znaczy, <laughs> a, i te niebieskie oczy.
<laughs> Prze, przedtem miałem takie przyciemnione, nie? Tak jakby, no, znaczy inne, no, teraz try, tryskam zdrowiem, nie?
Naprawdę? Z- Tryska, no, tryskasz energią, energią.
Piję. Tutaj fajnie, bo e, jestem w Polsce na święta i spotkałem się tu w Polsce w sklepach, supermarketach są soki z pomarańczy, można wyciskać, wyciskać, no.
Tak. Wyciskać sobie samemu, tak, tak, tylko że to już nie jest, wiesz, wolnoobrotowa, tylko to jest, wiesz, tak, taki po prostu z tym miąższem się po prostu pije, nie?
No. Mhm.
To jest zupełnie coś innego, ale to już jest postęp, rzeczywiście to jest fajne, tak? Powiedz mi e, taką rzecz, że, e, dobra, ale wróćmy na przykład, tak, no, tak,
Może, może inaczej, może ja, ja zacząłem, e, też głównym moim powodem, który mnie przekonał, żeby zacząć, było to, że ja pracowałem na etacie i od poniedziałku do piątku osiem godzin dziennie, wszyscy moi znajomi mieli, mieli wspaniałe życie, po pracy robili bardzo dużo rzeczy, a ja zawsze na, e, w pracy dużo jadłem, zapychałem się i zawsze śpiący, głodny, zmęczony, zły.
tak, no, mhm,
E, nie miałem czasu na życie, nie? Jestem młodym tatą, nie miałem czasu dla swojej rodziny, dla swoich dzieci, żeby coś zrobić w domu też facet musi, a, a mi było ciężko połączyć koniec z końcem.
tak, tak, mhm,
E, no i moje poszukiwania wskazały mi na to, że mam robaki, które ze mnie zaczęły wychodzić, nie?
mhm, tak,
Poprzez stosowanie czosnku, e, kiszonek, e, cebuli, robienia jakichś soków takich.
wyszły, mhm,
E, I jak zacząłem właśnie odżywiać się sokami i takimi właśnie e, czosnkiem i takimi preparatami, które e, pieprzem, żeby mi te robaki wychodziły.
mhm.
Dużo jadłem, cały czas jadłem ryż, kurczak, jakaś wołowina, wieprzowina, mm, cukru też dużo jadłem.
A cukier? Cukier też? Mhm.
I też e, tam lub, lubiłem sporty siłowe, żeby jeść masa, masa, a, a, a to praktycznie Pie- Połowa z tego, co zjadłem, to zjadały pasożyty w moim ciele.
Tak. No oczywiście. Mhm.
E, Ale, ale znalazłem też magiczny sposób dzięki Mariuszowi. E, on mi powiedział, e, że kurki e, wysuszyć, ususzyć je e, i wtedy sp- sproszkować i na czczo sobie łyżeczkę ku- e, kurek z wodą z rana wziąć, to też pomaga, nie?
Tak. Tak. Tak.
I też, też to zacząłem szukać.
Oczywiście. Stosować. Którzy na przykład ludzie mają jakiś problem, tak? Ale oni po prostu y, jakby mm, dalej z tym problemem żyją i jakoś mówią, a dobra, to jakoś tam będzie. A są ludzie, którzy zaczynają po prostu jakby świadomie podchodzić do tego i mówią, no nie, no ja muszę coś ze sobą zrobić, tak?
Tak, a jak ja zauważyłem, że jak ja zacząłem, e, zaufałem Mariuszowi i programowi Odmładzanie na surowo i zobaczyłem, że to mi daje rezultaty w życiu, nie?
Tak. Tak.
No bo to efekty miałem. E, zobaczyłem, że wstaję wcześniej rano, mogę położyć się później spać.
Mhm.
Cały dzień jestem na pełnych obrotach, e, gubiłem kilogramy.
Mhm.
To uczucie, gub, żeby gub, jak gubiłem kilogramy, to jest piękne uczucie, bo to wtedy jest energia, nie?
Mhm. Tak.
E, a, a zauważyłem właśnie, że ja nie muszę tyle jeść, nie muszę zapychać się tym wszystkim, e, co też wiąże się z tym, że nie jestem śpiący.
Mhm. Tak.
Mm, moja żona mnie pamięta z takich czasów, gdzie pracowałem, po pracy przychodziłem, kładłem się spać, jadłem, kładłem się spać, wstawałem wieczorem, jeszcze może coś tam pociągnąłem i znowu do łóżka, bo na rano trzeba było wstać, nie?
Mhm. Tak. Super.
E, ale nie zapycham swojego organizmu.
Czyli ile razy dziennie jesz? Dwa, trzy?
E, różnie to bywa, różnie to bywa, to tak zależy.
Okej. Bo ja już dwa razy dziennie, wyobraź sobie, a kiedyś po prostu potrafiłam jeść co dwie godziny. Jak nawet Mariusz do, do nas przyjeżdżał, czy spotykałam się, to mówi, Kasia, ty non stop jesz, ty non stop coś masz w tej buzi.
Mhm.
I, i wyobraź sobie, że nauczyłam się, właśnie poprzez Mariusza nauczyłam się, że dwa razy w ciągu dnia zjadam, ale takie posiłki, które się składają z trzech jakby części, tak? Czyli jest sałatka, jest, jest sok i jest deser. I po prostu, wiesz, jestem wtedy pełna i, i, i ten organizm jakby magazynuje tę, te, tą energię i dopiero na przykład, nie wiem, o godzinie siedemnastej, osiemnastej drugi posiłek zjadam. I to mi wystarcza.
Mhm. Tak. Ja też się spotkałem właśnie z takim czymś, że to nie jest łatwe odżywiać się tylko na surowo, bo jak ktoś zaczyna, to nie wie, e, sam sok nie starcza, nie?
Tak.
Co dalej? No to nie będę tylko pił przecież, nie?
Tak.
No to ja zaczynałem jeść i też jabłka, i gruszki, i też, żeby coś zjeść, nie?
<laughs> Mhm.
Potem dowiedziałem się, że E, Płatki górskie można sobie też e, robić ciekawie z rodzynkami, e, z jabłkiem, z mlekiem migdałowym.
Mhm. Tak. Mhm. To jest właśnie z terapii Gersona, bo na początku właśnie można e, sobie robić te płatki, e, tak, owsiane na śniadanie.
I tylko nadal się czegoś szuka, żeby coś zjeść, zjeść, ja muszę zjeść, zjeść.
To oczywiście, tak, tak, tak. <laughs> O, wiem, wiem.
<laughs> Ja, ja, pamię- e, ja pamiętam, jak ja pracowałem e, i miałem trzy przerwy w ciągu ośmiu godzin i na trzy przerwy non-stop jadłem, na pierwszej, drugiej, trzeciej.
Na początku to jest. Aha.
Zawsze moi e, koledzy z pracy nie mogli w to uwierzyć, gdzie ja to mogę pomieścić, nie?
Mhm.
<laughs> I, i ja jadłem, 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 nie?
No właśnie.
I ciągle śpiący.
No bo wiesz, bo by ty musiałeś jeszcze dokarmiać te wszystkie zwierzaczki tam, nie?
Śpię. Tak, tak.
No,
Dlatego też kawa po jedzeniu, bo to jak zjadłem, zapchałem się, śpiąc od razu, kawa.
to kawa, ciach, żeby pobudziła na chwilę, bo to wiesz, to jest taka trochę e, taka iluzja tego, że wiesz, a kawa pobudza, nie? No, tak ona pobudza na chwilę i później znowu ten spadek energii jest.
Mhm. Ale odpuściłem sobie z kawą, jak zacząłem e, testować e, soki, soki e, z owoców cytrusowych, nie?
Tak, terapia Gersona. A, okej.
I to była taka bomba, jak zrobiłem sobie pierwszy swój sok z pomarańczy, takich świeżych, e, z jabłek, z jabłka polecam Polskę.
Mhm. Tak.
<laughs> E, naprawdę jest duża, duża różnica, nie?
<laughs>
Między jabłkami takimi e, z Irlandii, a jabłka jak kupuję z polskiego sklepu, które są z Polski importowane.
Z Irlandii tam. Mhm. Czym się różnią?
Smakiem, wielkością e, i ilością soku.
Mhm.
<laughs> No, no.
A, naprawdę? Ale to czy- ciekawe, czym to jest spowodowane.
Jabłka są dużo, dużo większe, nie? Jak wezmę polskie jabłko, to mówią wow!
Mhm.
<laughs>
<laughs> A tam macie małe, tam są małe, tak?
A tam takie małe, pakowane na po prostu produkcja, nie?
Mhm. Mhm. No, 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 rozumiem.
Jak na linii produkcyjnej.
Okej. Powiedz mi, jeśli chodzi o, e, wiesz, jakbyśmy mieli się troszkę tam cofnąć e, do tego e, twojego nałogu, to powiedz, wraca to do ciebie jeszcze, to takie uczucie, żeby wziąć,
Tak, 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 nawroty są. Ja do, do tej pory, do dzień, dnia dzisiejszego muszę ko- kontrolować i, i też tutaj y, dla osób uzależnionych od jakichkolwiek e, używek, to też polecam meetingi dla A A albo A N.
kontrolować się, <clears throat> używek? Mhm.
Ja korzystam do dzisiaj i staram się być regularnie, bo wiem o tym, jeśli ja sobie to odpuszczę, to, to szybko może wrócić.
Mhm.
Teraz na przykład jestem w swoim mieście na wakacjach E, znam tutaj mnóstwo osób, z którymi wcześniej brałem i wiem o tym, że to wraca, nawroty choroby są, nie?
Mm. Mhm. Okej.
E, i, i
Czyli tak naprawdę najpierw postanowiłeś jakby wyleczyć y, to coś, co było w głowie, tak? Czyli zacząłeś chodzić po prostu na tę terapię.
tak.
To było pierwsze.
Nie, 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 nie. Moim początkiem skończenia z moim nałogiem było mi tak ciężko, żebym sobie nie poradził sam, nie?
No.
I, i poszedłem na, e, do, tutaj w Toruniu na tramwajową, do ośrodka terapii uzależnień zamkniętego.
Tak. A, okej, czyli się zamknąłeś.
Zamknąłem się, bo
A, okej, czyli już było tak źle, że musiałeś po prostu...
tak, tak.
Okej. Y, Proszę zobaczyć, że mm, y, człowiek, który właśnie zamyka się, który dotknął dna.
No to tak, bo przed tym, zanim trafiłem do mojego e, ośrodka terapii uzależnień, ja byłem bezdomny, nocowałem w noclegowni dla bezdomnych, e, mając jedną torbę, nie mając gdzie, jadłem w jakimś Caritasie czy w jakichś takich e, miejscach, gdzie, jak ja to mówiłem, teraz właśnie tego nie powiem, bo nie chcę obrażać.
Tak. Tak. Tak, ale rozumiem, czyli po prostu no, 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 gdzie, tak.
E, z takimi ludźmi z upadłymi, nie?
Mhm, czyli po prostu ci, którzy nie mogą sobie poradzić w życiu i tak dalej. A dzisiaj proszę sobie zoba- proszę spojrzeć na człowieka, który ma żonę, piękną żonę, dwójkę dzieci.
<laughs> O, od, od, odzyskałem żonę, bo, bo byłem w takim momencie ży- życia, że mój na, nałóg, nałóg mi zabrał wszystko.
Odzyskałeś żonę. Odeszła, tak? Wszystko. Mm.
I, i trafiłem tutaj do ośrodka w Toruniu, gdzie miałem swoje pierwsze miesiące trzeźwości i też tutaj się troszeczkę tak jakby po, poprzestawiało, nie?
Trybiki zaczęły i nacięły. Mhm.
Opuściłem ten ośrodek i, i, i też to nie, to było w sumie najcię, najciężej, e, jak mogło być, bo wtedy już nie brałem, miałem swoją trzeźwość bardzo długo, ale wyszedłem i byłem już niekontrolowany przez ośrodek, nie byłem zamknięty, tylko po prostu mogłem muś...
Mm. Mhm. Przez samo siebie, przez samego siebie, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm. Czyli jakby byłeś e, e, nauczony, jak masz e, funkcjonować, tak?
Tak, tak.
Okej.
Dlatego też polecam każdemu, każdej osobie uzależnionej kontakt z ludźmi z grupy uzależnionej, nie?
Mm. A, okej.
Bo tak jak alkoholik zrozumie alkoholika, nie?
Mm. Tak.
Narkoman zrozumie narkomana, nie?
Mhm.
Ja w jedną trzecią swojego życia spędziłem w nałogu i, i to był czas stracony, bo po moim, po mojej terapii E, zrobiłem przez rok więcej, trzy razy więcej niż przez całe swoje życie, nie?
Tak. Mm.
Bo byłem trzeźwy, nie?
Mhm. Czyli jakby, zobacz, w życiu, e, tak przychodzi, że, e, dotykamy dna, ale coś się dzieje, że po prostu gdzieś wychodzimy, bo jakaś siła się pojawia i to właśnie, e, jakby chcemy przekazać ludziom, którzy, mm, jakby, e, w-, zwłaszcza ci, e, rodzinom, którzy na przykład skazują takie osoby na, wiesz, już na, na margines totalny, prawda? Bo tak, że można po prostu wyciągnąć taką osobę, ale ona musi sama chcieć.
Tak. Tak. Ale, ale, ale właśnie, tutaj nie można namawiać nikogo, nikogo na to.
Ale, <laughs> no. Tak, tak.
E, osoby uzależnione muszą upaść i odbić się od dna, żeby same, same chciały, nie?
Zrozumieć.
Żeby same zaczęły walczyć, szukać i żeby same chciały coś więcej od życia niż tylko stać pod sklepem i wołać daj, daj, daj.
Mhm. Tak. No, no, daj, daj, okej.
E, tak samo ze znajomymi, których miałem, z którymi piłem, ćpałem, ich już dzisiaj nie ma, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Nie wiem, nie wiem gdzie są, oni odeszli, nie?
Tak. Ale zobacz, co z tą operacją? Bo je, jeszcze tak, bo przeszliśmy ten etap właśnie to, że a, poszedłeś, najpierw byłeś na dole, później poszedłeś w górę, tak, e, to, to, to wszystko jakby u Ciebie się naprawiło. No i powiedziałeś, że a, te papiery Twoje złożone i czekasz na tą operację, czy Ty czekasz teraz, żeby pokazać i powiedzieć, proszę, zobaczcie.
Nie, ja czekam na operację. Jestem pewny, że wyzdrowiałem, bo poprzez te głodówki, poprzez dietę też, e, jakby to powiedzieć, swoje soki dopasowałem do tego, żeby sobie pomóc.
Mhm. Mhm.
I, i to nie były po prostu soki, które kupiłem tak z półki, by było te, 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 tylko zacząłem się zagłębiać, poszukiwać i jest, jakby to powiedzieć, coraz lepiej, bo jestem odpowiedzialnym mężczyzną.
Mhm. Tak, tak, tak. Wszystko funkcjonuje. No. Mhm.
E, potrafię dbać o dom, o kobietę, o swoją rodzinę.
Tak. O siebie przede wszystkim.
Jakby to powiedzieć, wcześniej, o siebie, o siebie to jest, e, od tego zacznijmy, nie?
<laughs> Numer, no właśnie, tak.
Bo je, jeśli sam nie zadbasz o siebie, to nigdy nie pomożesz innym ludziom.
Mhm. Dokładnie. I jeśli sam siebie nie kochasz, to nie możesz pokochać innych, prawda?
E, dokładnie.
No, to jest...
A, albo jak pokochasz kogoś innego, nie kochając siebie, to ta miłość nie będzie taka wystarczająca dla tej drugiej pokochanej osoby.
Mm, tak. Osoby. No właśnie, no. E, bardzo się cieszę, że się tym dzielisz, e, bo to jest cenne. A zwłaszcza, że po prostu, wiesz, e, sięgnąłeś tego dna i że można pokazać, że, że da się.
Że, że da się, da się.
Tak.
To nie była łatwa droga, nie? To nie była łatwa droga.
No, no zawsze, wiesz, z samego dna wejść na samą górę, to, to jest ciężkie.
Gdy, gdyby, gdyby mnie, gdyby mnie dno nie przycisnęło, to bym pewnie w życiu dalej sobie hulał, nie?
<laughs> Mm, albo może by cię już nie było, wiesz jak to jest, nie?
Mhm. No, też byłem o włos od śmierci, nie?
No. No właśnie. Więc tu jest, tu jest naprawdę to, że po prostu stanąłeś i, I dałeś, wiesz, radę pokonać to, co jest w umyśle. My Was serdecznie pozdrawiamy. Bardzo się cieszę, że Kamil, e, zgodził się, bo to jest, e, no, nie jest łatwy temat. E, a ja chciałam, e, przedstawić po prostu osobę, która jakby, e, no, sięgnęła tego dna, dotknęła to, że po prostu już, e, jakby, mm, na, no, nie ma szans.
Nie ma szans. Nie, nie było wyjścia.
Tak, a jednak jest, prawda? A jednak jest to wy-, jednak jest to wyjście.
Jednak jest.
Z każdej sytuacji jest. Dziękuję Ci, Kamil.
Okej.
Gratulacje. I życzę Ci, żebyś dalej trwał w tym procesie.
No dziękuję.
<laughs> Trzymajcie się, pozdrawiamy, pa.
Dzięki, cześć.